Członkowie Kozienickiego Stowarzyszenia Osób z Dysfunkcją Wzroku i ich rodzin 23 września świętowali Międzynarodowy Dzień Białej Laski. Obchody rozpoczęło wspólne odśpiewanie hymnu niewidomych.
Żyjemy tak jak inni, choć mamy wiele trosk, lecz nie jesteśmy winni, że nas tak wybrał los.
Spotkanie prowadziła sekretarz stowarzyszenia Teresa Żuchowska, która powitała zgromadzonych gości, starostę kozienickiego Krzysztofa Wolskiego, zastępcę burmistrza gminy Kozienice Dorotę Stępień, dyrektora Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie Marcina Stysia, dyrektor Wydziału Polityki Społecznej Urzędu Miejskiego w Kozienicach Luizę Prus, dyrektor Biblioteki Publicznej Gminy Kozienice Elżbietę Stąpór, przewodniczącą Rady Społecznej przy PCPR w Kozienicach Beatę Maj oraz wszystkich członków stowarzyszenia i ich opiekunów.
W tym dniu chcemy pokazać społeczeństwu, że mimo niepełnosprawności możemy aktywnie uczestniczyć w życiu społecznym i czerpać radość z każdego dnia. Nie oczekujemy litości, lecz akceptacji i zwyczajnej życzliwości.
W związku ze zbliżającym się Międzynarodowym Dniem Białej Laski, który obchodzony jest 15 października, obecni na spotkaniu goście przekazali członkom stowarzyszenia i ich rodzinom wiele ciepłych słów uznania i podziwu oraz życzenia i gratulacje.
W imieniu zarządu Rady Powiatu chciałbym wszystkim osobom niewidomym, niedowidzącym oraz ich rodzinom i opiekunom złożyć życzenia zdrowia, spokoju, wiary w swoje siły, jak również wiary w drugiego człowieka, że będzie potrafił zrozumieć Państwa potrzeby, jak również samorząd będzie potrafił zrozumieć Państwa potrzeby i będzie starał się słuchać Wasz głos i wychodzić naprzeciw Waszym potrzebom. Tego wszystkiego Wam serdecznie życzę.
Chciałam Państwu życzyć dużo, dużo zdrowia, wszystkiego najlepszego i tego, żeby osoby w Waszym otoczeniu zwracały uwagę na to, że macie swoje ograniczenia, że macie swoje potrzeby.
Ja też chciałabym życzyć, żebyście Państwo potrafili w swoim życiu rozpoznać to, czego macie więcej niż mają inni, także widzący. Na pewno jest to wrażliwość, na pewno jest to takie większe serce otwarte dla innych ludzi.
Podczas spotkania poruszona została także kwestia stałej siedziby dla stowarzyszenia.
Jakbyśmy mieli jakiś kąt, jakieś pomieszczenie, to wtedy siadamy dwie, trzy, pracujemy ileś tam godzin, idziemy do domu, zamykamy i zajmujemy się rodziną. To najbardziej to nam o to chodzi. Bo tak to i walne zebranie zrobiliśmy w tym, no jakoś się pomieściliśmy wszystko.
Spotkania no takie integracyjne to wiadomo, że w restauracji, ale najbardziej to nam chodzi o taki kącik, żebyśmy dokumenty już mieli w jednym miejscu i pracowali.
To jest niewątpliwie kwestia czasu od strony pani burmistrz, pana burmistrza. Podejrzewam, że to niedługo będzie trwało, gmina prężnie działa. Tak więc naprawdę zachęcam do kontaktu i na pewno damy radę tutaj wspólnymi siłami z panem starostą, z państwem burmistrzami. Damy radę, pomożemy państwu w tych kwestiach.
Po części oficjalnej spotkania uczestnicy mieli okazję obejrzeć film zatytułowany N jak niewidomy, czyli jak pomóc osobie z dysfunkcją wzroku. Następnie członkowie stowarzyszenia Henryka Fulara, Krystyna Grabowska i Zygmunt Stochmal przedstawili krótką inscenizację z życia osoby niewidomej. Z kolei panowie Stanisław Krawczyk i Dominik Piwoński wyrecytowali okolicznościowe wiersze.
Nie proszę cię o nic. Mam już wiarę, nadzieję i miłość. Nie potrzebuję wzroku. Wiem, że chcesz, bym poznawał świat bez obrazu. Jedno, czego pragnę, by babcia żyła długo, bo kocham jej ciepły głos i zapach pudru. Dziękuję.
Pragnę przebić czerń nocy, promieniem słońca zrzucić tę zasłonę. Moje światło to nadzieja w Bogu, nadzieja, która w sercu mym płonie. W mych źrenicach widać iskry nadziei, palcami i czuciem poznaję ja życie. Życie trudne, ale pełne treści. Laska biała i dotyk zastępują moje źrenice. Noc i dzień to otchłań oceanu, z której kiedyś moc boska wypłynie i zaświeci blaskiem swego serca. Otuli mnie Bóg swą dobrocią, bo z tego zawsze słynie.
Mi odebrało widzenie, no nie widzę nikogo, jest tylko ciemno i światełko gdzieś tam się zapali i tyle widzę, nie? Ale ta biała laska, którą nie lubiałem, którą nie umiałem zaakceptować, nauczyła mnie po prostu pokory. Ale jeszcze mam taką dumę i zaszczyt, że mam takiego kundla, prezent od mojej świętej pamięci siostry, która mi najlepszy i największy prezent dała, jaki mogła dać w życiu. Jej już nie ma, a ten kundel do dzisiaj mnie służy. Ma już 11 lat i tylko wezmę smycz, to on od razu już się cieszy, że idziemy na spacer. I on wszędzie wie, gdzie tam mnie zaprowadzić i czeka tylko, kiedy ja mam chęć albo mam czas, żeby pójść z nim. Także te małe, codzienne radości są największymi takimi składowymi życia niewidomych.
Na zakończenie spotkania wszyscy goście zaproszeni zostali na okolicznościowy obiad.